W Turkmenistanie znajduje się niewielka wioska Derweze, a nieopodal niej jedno z najdziwniejszych zjawisk na Ziemi, do powstania którego rękę przyłożył człowiek. Mimo że zapadlina wygląda jak prawdziwe wrota do królestwa szatana, powstała bardzo prosto. W 1971 roku podczas prac geologicznych przewiercono płytko położone złoże gazu, co wywołało emisję łatwopalnych gazów. W wyniku spadku ciśnienia teren o średnicy 70 metrów zapadł się. Ponieważ nie chciano zanieczyszczyć atmosfery gazem, postanowiono go podpalić z nadzieją, że wypali się w ciągu kilku dni. Jak możemy się domyślać, płonie do dzisiaj. Wrota piekieł, bo tak potocznie są nazywane, są teraz popularnym miejscem turystycznym odwiedzanym przez tych, których interesują najdziwniejsze zjawiska na Ziemi. Na dzisiaj tyle, mam nadzieję, że się podobało. Jeśli masz pomysł na kolejny odcinek, to podziel się nim ze mną w komentarzu. Oczywiście nie zapomnij zostawić czegoś po sobie, komentarza, lajka czy udostępnij ten film dla podbicia zasięgów. Dzięki za uwagę i do zo.